Siema, w dzisiejszym odcinku ja i Mateo będziemy przechodzili Sven Co-op, czyli Half-Life 1, ale Co-op, jak sama nazwa mówi. Zostawcie łapkę, dajcie suba i wbijcie też do Mateo na kanał, miłego oglądania. Siema, siema widzowie, dzisiaj nagrywamy Half-Life 1 z gościem specjalnym, czyli Mateo Kilio.
Nie będę północy kupował.
Witajcie, witajcie, z strony Mateo Kilio.
Dokładnie. Dzisiaj gramy w Sven Co-op i mam nadzieję, że przejdziemy nie za pierwszym razem, ale parę odcinków to na pewno będzie. Więc no.
A!
Słuchałem, jak on, jak Respond
Drzwi mi zamknąłeś! O.
Oh yeah.
gra w lusterka i udaje tego, samochodowo, nie? To było wtedy o 12, bo oni wracali z tej
Otworzyłem ci.
Dobra, dzięki.
mojej szkoły, bo Respond tam wynosił papiery i oczywiście z Damiankiem tam pojechał.
Dajcie mi wejść. O kurde.
I Respond wtedy z niej przez...
Bateria HEP tutaj daje 25 energii.
To była 12.
I właśnie, przecież nie wspominałem o ważnej rzeczy.
Ale
Widzowie, jeżeli chcecie więcej odcinków, zostawcie łapkę w górę, suba i dzwonek, wbijcie do Mateo.
bardziej bym się tego kolesia spodziewał, co z jego piloli dziewczyna myśli, nie ma.
Właśnie.
<laughs> Prawie żeśmy zapomnieli.
Tak, bijcie do Kirsa też. No, byłoby, kurde.
To wszystko przez Andrzeja mikrofalówkę.
To wszystko plan Andrzeja. Ładnie.
Mhm.
No.
Panie!
Zaraz dojdzie do kaskady rezonansu. Bio! No. O, Vortiganty inaczej wyglądają trochę. Tak HD bardziej.
Mówię? Ciekawe. Łe, znikły.
Pamiętam, jak ja kiedyś nie znałem w ogóle lore'u Half-Life'a.
No.
Znaczy, znałem lore Half-Life'a 2, ale Half-Life'a nie znałem. I jak grałem pierwszy raz w Half-Life'a, to się zdziwiłem, że Vorty mnie atakują.
Aha. Boże.
Potem nic nie wiedziałem, że Vorty, kurde, są tymi niewolnikami, bo Half-Life 1, kurde, to wygląda, jakby Vorty nie atakowały przez jakiś błąd, a później się dopiero chyba z filmiku jakiegoś dowiedziałem, że Vorty to niewolnicy.
Łe, co?
Chyba sam się nie możesz uleczyć tą apteczką, z tego co pamiętam. Hej, czy headcraby wyglądają inaczej? Nie, dalej tak samo. Jak ser. Łom!
Ale to było chamskie.
Crowbar! Mam łom!
Ja też.
Patrz, widzisz, wygląda, jakby był z Half-Life 2.
Ej! No. <laughs> O kurde.
Wow. Ty zombie ucieka.
Proszę. Ty bez kitu, ale się boi, kurde, ziomeczek.
A tak jakbyśmy strażnika zabili i będziemy mieli od razu pistolet.
Ej, to nie jest głupi pomysł, tylko on chyba będzie nam potrzebny. Nie, nie będzie nam potrzebny. Ej, weźmy go, zabijmy.
Cześć, cześć. No. <laughs>
Nie, nie zabijmy go, zabijmy go.
Dobra, ja tutaj zdobędę. Albo nie zdobędę.
Dobra, zabiłeś go tam? O!
Nie, nie, jeszcze nie.
Ała! Ile on zadaje? Ty betoniarzu. Masz tu kolejne to.
O, super.
Healing. No, co? Skąd? To mówię, prawie zadałeś 10 obrażeń. Co my na hardzie gramy, czy co?
Możliwe.
Mam pistolet.
Poważnie?
Beretta. Change level.
Dobra.
A tam był G-Man.
A no tak, przecież my ten. No, był? O!
O, o. Straciłeś HP przeze mnie, czy przez niego?
Przez niego prawdopodobnie, bo wleciał idealnie we mnie.
A. O, Houndeye zniknął. Ej, czekaj chwilę. Mogę zginąć, ale muszę to sprawdzić. Bo w Black Mesie mi się to udawało. Dobra, nieważne. <laughs> Myślałem, że mogę tak zjechać po tym i wejść tutaj na lewo jakby. No to teraz ty sobie radzisz tam.
Poważnie? O fuck.
Aha. <laughs> No to od nowa.
Łe. Też nie wyszło. O kurde, o kurde, o kurde. No i tyle by było.
O? Aha, bo zombie. Ty, no, wyjdź. No to teraz widzowie gramy w Half-Life 1, żadne Sven Co-op.
<laughs> Bez kitu.
<laughs> Okej, mogłem się nie ruszać.
Bam, bam. To był checkpoint!
Aktywowałem checkpoint.
O! Jestem tu!
O,
Kurde, nie mam pistoletu.
Hyundai.
Hyundai.
Nie! Nic nie widziałeś.
Okej. W sumie prawda, nic nie widziałem.
Parkour.
O nie, tylko nie parkour.
Minecraft, Parkour Paradise.
O. Let's go!
Nareszcie Office Complex.
Woohoo!
Chyba musisz przycisnąć.
Ale to się jeszcze.
Barnacle.
Ej, ten barnak też inaczej wygląda chyba.
Hmm?
Mi się wydaje.
Dobra, wyłączyłem zasilanie, więc idziemy. Ty, ale ten shotgun zarąbiście wygląda.
A gdzie go znalazłeś?
Tutaj.
A, tutaj leży.
Got another one.
To jest normalnie Half-Life 2.
Wow. Oj, ej no! No nie wygląda jak z Half-Life 1.
Took a little damage, but...
O, tutaj masz amunicję. Uważaj, bo tutaj był ten wiatrak.
Wiatrak?
No.
O! <laughs> Fajnie!
Jak to wyglądało?
Wyszło, wyszło.
Ile?
O kurde!
Nie!
Ile ich tu?
KFC.
KFC.
No. Macie tu strażnika, żeby go atakować. Co mnie atakujecie?
Jaki głupek.
Nie wiedziałem, że wentylacje żygają.
<laughs>
Czy oni nawet dodali lepszy efekt krwi? Chwila. A nie wiem. Nawet nie przeładowałem. Nie.
Ja to mam...
No! Headcrab i Worty to najlepsi przyjaciele w Half-Life 1. Patrz, ucieka, boi się.
Tak. Boi się, ojejku.
To jest, jak ja to szybko przeładowuję.
O, zżygał się.
No. O, znowu. Ile? Ileś ty ludzi zeżarł?
What if the world finds out what you're doing down here?
Widzowie, 10 lajków i to zrobię.
Do you still say there's nothing to chaos
<laughs>
Gdzie?
theory?
Chłop to ma pancerny łeb. Dzięki za 10 lajków.
Dzięki za 10 lajków.
Teraz serio zostawcie te 10 lajków, bo kurde inaczej będę musiał wyciąć tą scenę. Ała.
Hello. Hey, what the hell are you doing down here? Get topside! I hear troops are coming in to save us.
10 widzów, 10 lajków i to robię, widzowie.
<laughs> Granaty! Chodź. To, a, worty. Ile mam amunicji? Dobra. Paweł Jumper. Gdyby był w ogóle Blue Shift albo Opposing Force, ten.
O!
Nice. Gdyby był w ogóle Blue Shift albo Opposing Force, to. Aha, bo tego nie zabiłem. Kurde no, rozmrazi się wszystko, moje lody ekipy się rozmrożą, no. Widzowie, dzisiaj jesteśmy w rzeźni Johna Deada.
Ej, bez kitu!
<laughs>
Rzeźnia Johna Deada.
Nasza główna misja to zabić Johna Deada. Diego, chodź ze mną.
O, tak. <laughs> To ty powinien być Diego, ja zawsze byłem tym.
<laughs> Ale to ja w rzeczywistości Michał mam na imię.
A, no tak. O mój tu kanał.
<laughs> Ileś ty ludzi zażarł?
Gościu... Nie wiem. Dietę powinien mieć.
Patrz na niego, chłop całą wioskę villagerów zeżarł.
Ci ten, ci ktoś się... Pa, żyga, kurde! <laughs> Tak. Łącznie z domkami.
<laughs> G-Man.
No way! Wow!
Ale fikołek.
A ten co zrobił?
Debil. A, wstał. No, przeżyłeś headshota?
Ten próbował być taki sam, ale mu nie wyszło.
Ty parubczaku. To ten mod ma z odrzucaniem przeciwników tak do góry, gdy zginął. Ile amunicji? O, 69 amunicji.
Mhm.
Dobra, chwila, czy zrobię ten skok? Obstawiacie w komentarzach. A nie! O, już się bałem, że serio go nie zrobię. Chodzia! Chodzia! Chodzia!
Wywalił tym krzesłem.
Chodzia! Najpierw respisz krzesło, a teraz wywalać?
No bo leżało mi na przejściu. Gościu.
Chodzia, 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 chodzia!
Wypierdź.
G-Man! Wracaj tu!
G-Man.
Oj, zabiłem naukowców przypadkiem.
No niestety.
Rescue at last! Thank God you're here! Wracaj tu. Rescue at last!
Udało się.
Jej, mam karabin.
<laughs> Chyba tak.
Ominiecie cały fan? Najwidoczniej tak.
Nie.
To jest! Aha. Ten karabin strzela z takim zatrzymaniem jakby. No to jednak nie jest fajne.
Nie trafiłem. Tu. Bum, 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 bum. O, checkpoint. Jednak cię nie omijałem.
Tak! Let's go!
Tylko uważaj.
Oh, welcome, welcome.
Coś ty zrobił.
Du, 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 du.
Tu, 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 chodź, hu.
Nie! Nie udało się!
Nie. Spoko. Nie. Może tu będzie apteczka?
Byłem, zjadł go!
Łatwo.
Adriana Sheparda zjadli.
A, nie! Gdzie? Gdzie? Skąd?
Dwóch zostało, no. Trzech zostało, oni się respią.
Nie, trzech.
Oni się respią w ogóle.
No co mi tu biegasz? No. Ty nie wiedział, nie no przelatuj to.
Trzech ich
Co tam jeszcze?
Czy zachodzę? Nie.
Para, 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 para,
Gdzieś byli, ale nie wiem gdzie.
Okej. Nic tu nie ma. Dobra, chwila, checkpoint. A ty nie bierzesz tutaj tego? F?
Czego?
No F.
Nie, ja mam całość. Ja mam pełną.
Aha. To sobie resztę wezmę. Kurde, no dwóch brakowało do tego. Do setki, dobra.